Chcesz nokautować swoich przeciwników? Pewnie każdy by chciał, ale żeby to zrobić, trzeba wiedzieć, co uderzyć, jak uderzyć i kiedy. Czyli którą kombinację zadać, żeby był jak największy efekt, jak największe prawdopodobieństwo tego, że gościu padnie i już nie wstanie. I dzisiaj sobie o tym pogadamy. Pięć kombinacji, które mogą znokautować twojego przeciwnika z dużą dozą prawdopodobieństwa. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, ja nazywam się Szymon Osnowski, jestem trenerem klasy drugiej w boksie, wyżej mamy klasę pierwszą i klasę mistrzowską. Trenowałem zawodników i zawodniczki, które zdobywały medale na Mistrzostwach Polski. Na swoim kanale dzielę się wiedzą, mówię, jak trenować, jak walczyć i zwyciężać w ringu i poza nim. Zapraszam do oglądania. Pierwsza kombinacja. Mniej więcej w taki właśnie sposób Carl Froch położył do snu Jermaina Taylora. Prawy prosty, lewy sierp, prawy prosty. Ja pokazuję to z dojściem do półdystansu i z wycofaniem się z niego, natomiast on to zrobił już w ferworze walki, więc był prawy, lewy sierp, prawy, bity nie do końca poprawnie, ale skutecznie, tak? Zatem jeszcze raz. Zaczynamy od prawej ręki, lewa nas chroni, mamy pełny skręt w biodrze, wtedy cofamy rękę, wchodzimy lewy sierpowy z lewą nogą do przodu, mówimy o pozycji standardowej. Pam. dziewięćdziesiąt stopni w łokciu, ręka poniżej oczu, druga ręka wróciła i teraz zabieram z powrotem i biję prawy, tak? Czyli w tempo i mamy pierwszą kombinację. Kombinacja numer dwa. W taki sposób Tyson Fury zrobił dość poważne obrażenia Deontayowi Wilderowi, sprowadzając go na skraj nokautu. I teraz jesteśmy poza dystansem. Wchodzimy lewy z wykrokiem, hop, nie dostawiamy drugiej nogi, wracamy i wchodzimy lewy, prawy. Tak? Jeszcze raz, spoza dystansu, wejście, nie dostawiam nogi, cofam, wchodzę lewy, prawy. Tak? I na pełnej. I mamy drugą kombinację. Kombinacja numer trzy. Zadajemy lewy prosty. Po lewym prostym robimy zwód, że niby chcemy uderzyć prawy. Wtedy przeciwnik teoretycznie powinien nam się zasłonić przed kolejnym ciosem, podnieść ręce do góry i wtedy mamy możliwość uderzenia go lewym hakiem na wątrobę. Tak? Czyli mamy raz, dwa, trzy. Tak? Pamiętajcie o tym, że jesteście w dystansie i chcąc dobrze uderzyć na wątrobę, powinniście wejść z krokiem do przodu. Tak? Jeszcze raz powolutku. Lewy prosty, zwód, hop, hop. Tak? To czy wyjdziecie po tym haku, czy nie, to już jest jakby wasza decyzja. I na pełnej.
Kombinacja numer cztery. Jest bardzo podobna do tej, którą pokazywałem jako pierwszą, ale ta zaczyna się od akcji defensywnej. Tak? Czyli zakładamy, że najczęstszym ciosem, który jest wyprowadzany w takiej walce poza ringiem, to jest prawy cep, generalnie idzie prawa ręka, więc zaczynamy sobie od uniku od tej prawej ręki. Wchodzimy na lewy sierp, prawy prosty i lewy sierp. Tak? Jeszcze raz. Unik, sierp, prosty, sierp i na pełnej. Kombinacja numer pięć. Jeżeli już jesteście w półdystansie, macie przeciwnika na linach, on się tam broni przez bloki generalnie i troszeczkę obrony tułowiem, to możecie zrobić następującą kombinację. W taki sposób na, na przykład e, Gennady Gołowkin wykończył Matthew McLeana, jak dobrze pamiętam. Jestem w półdystansie, zadaję prawy podbródkowy. To ma spowodować, że jeżeli mój przeciwnik jest w gardzie, to te ręce mu z automatu pójdą w górę i te łokcie bardziej się odsuną od tułowia. Tak? Trzymamy raz, a skoro łokcie się odsunęły, no to dwa. Tak? Czy jeszcze raz? Hop, hop i na pełnej. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione kombinacje, które uważacie, że też są nokautujące, dajcie znać w komentarzu. Również dajcie znać, co jeszcze byście chcieli zobaczyć. Ale przede wszystkim w górze ręce, w dole broda. Niech nikt Was nie pokona.